Jeżeli ktoś kiedyś zaproponuje Ci grę w trzy kubki, to jak najszybciej uciekaj. Oszust na początku będzie przekonywał Cię, że masz szansę wygrać. Powoli będę przesuwał kubki i będzie Ci dawał nawet podpowiedzi, gdzie może znajdować się woda, delikatnie ją wylewając. Następnie zapyta Cię bardzo proste pytanie, czy chcesz zagrać w grę w trzy kubki? I poprosi Cię o postawienie pieniędzy. Jeżeli tylko postawisz pieniądze, to już przegrałeś. Bo pierwsza runda może być dla Ciebie i możesz faktycznie stwierdzić, że woda była dokładnie w tym miejscu. Natomiast jeżeli wygrasz pierwszą rundę, to w drugiej rundzie nie masz już szans, bo oszust zacznie przelewać wodę z kubka do kubka. I nawet jeżeli przeleje ją wylewając trochę wody, woda w kubku dalej będzie się znajdowała tak, żebyś zobaczył, że jest tutaj cały czas. Będzie przekonywał cię, że woda dalej znajduje się w kubku, mimo tego, że widziałeś, że ona została tam wlana w mniejszej ilości, ale jednak i tak, i tak nie masz już szans na odzyskanie swoich pieniędzy, a prawdopodobnie stracisz tu tych pieniędzy znacznie więcej. Bo jeżeli oszust teraz zapyta cię, gdzie jest woda, gdzie jest woda, którą przed chwilą przelał, no to jeżeli myślisz, że jest tutaj, to się mylisz. Jeżeli myślisz, że jest tutaj, również się mylisz, ale jeżeli myślisz, że jest tam, gdzie była przed chwilą, również nie masz szans. I dlatego właśnie nigdy nie graj w tą grę.